Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was dzisiaj z dosyć szybką recenzją, mam nadzieję, produktów firmy Virtual. Dostałam do testu 3 cienie do powiek z kolekcji Silky oraz 4 lakiery do paznokci z kolekcji Magic Nails. I zacznę od moich ulubieńców z tych wszystkich produktów, które dostałam, a później pokażę Wam resztę. Ogólnie jeśli chodzi o jakość produktów, są naprawdę fenomenalne, rewelacyjne, każdy z nich. Natomiast mam swoich ulubieńców, jeśli chodzi o kolory. I zacznę tutaj od pękacza czarnego. Jest the best po prostu. To jest numer 400. Jest to zwykły, tradycyjny, czarny, pękający lakier. I co? Ja wcześniej nie miałam czarnego pękacza. Miałam chyba dwa różowe i jeszcze jakiś inny kolor, ale na pewno nie miałam czarnego. I zawsze sobie go chciałam kupić, ale po prostu stwierdziłam, a nie wiem z jakiej firmy, a mam różowe, albo ja nie będę potrzebować czegoś takiego i tak dalej. No i dostałam do testu właśnie te pękacze z Virtuala. Pierwsze co zrobiłam, to pomalowałam paznokcie, które już miałam jakieś 2 dni i miałam je zmywać tego wieczoru. Pomalowałam je czarnym topcoatem pękającym, żeby zobaczyć, jak to wygląda mniej więcej na lakierze. Po prostu efekt jest rewelacyjny, strasznie mi się podoba efekt popękanych paznokci, w sensie popękanego lakieru. Ale do czego chcę przejść? Niesamowicie szybko wysycha, to jest naprawdę sekunda, ale to chyba mają wszystkie pękacze to do siebie, że bardzo szybko wysychają. Natomiast lakier, który już był znoszony, jest odświeżony, to jest taki manikir na szybko. Jest odświeżony i wytrzymuje kolejne 2 dni, co u mnie jest normalnie niemożliwością nawet z bardzo, bardzo dobrym topcoatem. Moje lakiery na moich paznokciach tyle nie wytrzymują. Natomiast z tym naprawdę wytrzyma mi łącznie 4 dni bez najmniejszego szwanku. Lakier jest fenomenalny, trzymie się naprawdę bardzo dobrze. Te topcoaty nie odpryskują, a jeśli odprysną, to nie widać tego na tym manikirze, że jest odpryśnięty. Także zakochałam się w nim absolutnie i uwielbiałam go używać z tym lakierem z Golden Rose numer 335. Tak nawiasem wam powiem tylko. Kolor jest fenomenalny, a z tym pękaczem no po prostu bajka. Wiedziałam, że to zrzucę, sorry. Kolejny lakier, który jest moim ulubieńcem, to jest pękający lakier w kolorze zielonym i to jest numer 405. Jest fenomenalny, patrzcie się na jego kolor. To jest zieleń z mnóstwem drobinek. Myślałam, że jak nałożę taki top coat na ciemny lakier, to on będzie brzydko wyglądał, będzie taki poszarzały i tak dalej. Natomiast powiem Wam, że on w ogóle nie zmienia swojego koloru, jest taki zieloniutki, jak jest tutaj, także nawet z czarnym lakierem wygląda fenomenalnie. Ja go nosiłam chyba 3 razy z lakierem z Molon Cosmetics w kolorze 8, który Wam kiedyś pokazywałam, taki morsko-zielony, no to to naprawdę fajny efekt to dawało.
No i to samo z trwałością i wysychaniem, no rewelacja po prostu, ja kocham te lakiery i jeśli mi się skończą, na pewno sobie je odkupię. Chociaż ja bardzo wolno zużywam każdy kosmetyk, ale jeśli mi się skończą, na pewno będę ich szukać i będę chciała je odkupić. Kolejna rzecz to jest matowy top coat z Virtuala. Tak samo jak te pękacze, bardzo, bardzo szybko wysycha. Popatrzcie się, ile go tutaj jest. Ja go używałam bodajże z 4 razy i nadal go tu nie widać praktycznie ubytków w tym lakierze. Daje taki sam efekt jak ten top coat matujący z Essence, gdzie ten efekt mi się po prostu bardzo, bardzo podoba. Natomiast ten o wiele szybciej wysycha i jest trwalszy niż ten z Essence. Ten z Essence u mnie schodził po 2 dniach, natomiast ten trzymał się spokojnie 3 dni. 3 dni już były takie odpryski, ale to jest naprawdę jeszcze takie znośne w miarę odpryski były. Więc naprawdę też ten top coat jest świetny. Jeszcze jeden lakier, który dostałam, to jest lakier pękający w kolorze czerwonym i jest to kolor 402. Natomiast nie spodobał mi się on, jeśli chodzi o to, jak wygląda na ciemnych lakierach. Na jasnych wygląda naprawdę bardzo ładnie, natomiast na ciemnych lakierach on szarzeje, to jakby pobiera ten ciemny kolor, wchłania w siebie i robi się taki brudny. Nie wyglądało to zbyt fajnie, dlatego ten kolor mi nie siadł po prostu, ale to jest tylko i wyłącznie zasługa koloru, a nie jakości produktu, bo jakość produktu jest świetna. To było tyle, co mam do powiedzenia o tych lakierach. Naprawdę są fenomenalne. Uwielbiam je i jak znajdę tę firmę Virtual u mnie w mieście i będę mogła kupić jakiś inny kolor, to na pewno spróbuję, ponieważ bardzo mi się podoba i jest ich bardzo, bardzo dużo, jeśli chodzi o gamę kolorystyczną. Kosztują około 12 zł bodajże, o ile dobrze pamiętam. Ceny Wam jeszcze i wszystko wypiszę na dole w downbarze. Ale przejdę już do cieni. Dostałam 3 cienie do testów w kolorach takich jak 16 Foggy Day. I jest to... Sorry. Jest to taki srebrno, szaro, perłowo-biały cień. Naprawdę kolor jest świetny. Jest idealna nazwa do niego, Foggy Day, po prostu to jest taka mgła. Ja go najczęściej używałam do rozświetlenia łuku brwiowego oraz wewnętrznego kącika oka, kiedy robiłam makijaże w chłodnych kolorach. Naprawdę sprawdza mi się bardzo, bardzo dobrze, ślicznie rozświetla oko, naprawdę bardzo dobrze się trzyma. Trzyma, trzymie, już nie pamiętam, jak to powiedzieć poprawnie. W każdym razie, co więcej mogę o nich powiedzieć, to to, że naprawdę mają taką jedwabistą konsystencję. Jest to kolekcja Silky, czyli jedwabista kolekcja. Opakowanie wygląda w ten sposób.
Tutaj jest jeszcze pacynka, zazwyczaj o, tutaj mam pacynki, natomiast ja pacynek nie używam, zostawiłam tylko, żeby Wam pokazać. Naprawdę kolor jest fenomenalny, cienie mają bardzo, bardzo taką właśnie jedwabistą, gładziuteńką konsystencję, świetnie się rozprowadzają. Jeśli chodzi o ten cień, jego pigmentacja jest bardzo fajna, naprawdę bardzo mi się podoba, jest odpowiednia właśnie do rozświetlenia i można ten kolor oczywiście budować, bardziej intensywny zrobić lub rozetrzeć go bardzo ładnie na lekką poświatę. Naprawdę bardzo mi się spodobał ten cień, strasznie, o sorry, strasznie go polubiłam. Czekajcie, bo chyba jestem trochę opadnięta. <laughs> Okej, kolejna rzecz to jest czarny cień. Jest to kolor 18 Black Opal. Wygląda w ten sposób. Jak widzicie, zużycie jest niewielkie, natomiast ja go używałam tylko i wyłącznie do załamania powieki. Nie nanosiłam go na całą powiekę, ponieważ ja, powiedzmy sobie szczerze, czarnych cieni już nie używam na całą powiekę, a przynajmniej nie miałam takiej okazji, żeby ich użyć teraz. Ale w załamaniu powieki świetnie mi się sprawdzał. Nie jest on jakoś mega napigmentowany, dlatego strasznie dobrze można sobie nim budować to załamanie powieki. Można zrobić bardzo głębokie, to znaczy ciemne, lub bardzo delikatne, tak żeby tylko delikatnie zaznaczyć, że to zagięcie w powiece tam jest. Naprawdę bardzo mi się spodobał ten cień. Co mogę o nim powiedzieć więcej? Tak samo konsystencja rewelacyjna, jedwabiście gładkie. Mogę Wam pokazać, o, pokażę Wam mniej więcej kolor, jak przedstawia się na palcu. Złapię, o, jest coś takiego i tutaj jest. Widzicie, pigmentacja nie jest jakaś rewelacyjna, natomiast naprawdę można nim świetnie budować ten kolor. Ten Foggy Day też Wam pokażę, po prostu zapomniałam, wybaczcie. Na palcu prezentuje się w ten sposób, a na ręce tak. One są perłowe, dlatego pięknie połyskują. Naprawdę bardzo mi się podobają te cienie. I ostatni cień, który dostałam do testów, to jest kolor 21 Ocean Breeze. Wygląda w ten sposób. I to jest bardzo, bardzo ciekawy kolor. Ja ogólnie na niebiesko się nie maluję, ponieważ mam niebieskie oczy i uważam, że to tak średnio mi pasuje i nie jest mi zbyt dobrze w niebieskich oczach, w niebieskim makijażu oczu. Natomiast ten kolor jest o tyle przepiękny, że on ma złotą poświatę. To jest naprawdę fenomen. Jak się go naniesie na powiekę, to się ma uczucie takiej, znaczy uczucie, takie wrażenie, że wygląda to faktycznie jak takie prześwitujące morze z piaskiem. Naprawdę bardzo, bardzo ładny kolor. Pokażę wam go jeszcze raz z bliska i zrobię wam swatche zaraz. Chyba nie tak to miałam zrobić. O, tak. Wygląda w ten sposób. Nie wiem, czy to zauważycie, ale on naprawdę ma taką złotą poświatę. Chyba nie zbierze ostrości, sorry.
O, i tutaj jest ten cień. Może teraz jak przekręcam ręką, trochę zobaczycie, że on faktycznie na złoto się mieni. No jest przepiękny ten cień, natomiast po prostu ja nie maluję się na niebiesko. Pomalowałam się niespecjalnie tylko kilka razy, żeby przetestować te cienie. I naprawdę bardzo mi się podoba ten kolor, dlatego na innych będę go używać bardzo chętnie. Co do trwałości, ja nie testowałam tych cieni bez bazy pod cienie, ponieważ nie umiem tak używać cieni, żeby używać ich bez bazy. Natomiast jak widzicie na skórze dobrze się <laughs> chytają. Dobrze się zaczepiają o skórę, to znaczy ta ich konsystencja sprawia, że są dosyć przyczepliwe do powieki. To mogą się sprawdzać bez bazy, natomiast tego nie przetestowałam, więc Wam nie powiem, przepraszam. Ale z bazą trzymały mi się naprawdę calusieńki dzień. Delikatnie wyblakły pod koniec dnia, natomiast myślę, że to nie jest jakiś większy problem, ponieważ każdy cień po czasie jednak się ściera i schodzi. To tyle, także moje absolutne numery 1 to są te dwa pękacze, są fenomenalne, uwielbiam je, kolory są przepiękne, wow. To tyle, zapraszam Was na stronkę Wizaż Klubu, gdzie możecie dodawać swoje inspiracje makijaży lub makijaże, którymi się zainspirowaliście dzięki naszym filmikom. I możecie poczytać bardzo ciekawe artykuły o bieżących nowościach na rynku kosmetycznym, także znowu linka zostawię Wam na dole. To tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Dziękuję serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!